Cześć, witam Was serdecznie, Ania Olszak z tej strony. Chciałabym Was nauczyć dzisiaj, jak liczy się stopa bezrobocia. Jest to bardzo ważny wskaźnik ekonomiczny, którym często posługują się politycy, żeby pokazać, jak to w ich państwie jest dobrze, kiedy ten wskaźnik spada, albo potem mówi się, jak to jest źle, kiedy na przykład w innym państwie ten wskaźnik rośnie. Chciałabym zwrócić Waszą szczególną uwagę na to, że musimy znać liczbę bezrobotnych w danym kraju. Jest to liczba osób, które są zarejestrowane w Urzędzie Pracy, co jest bardzo ważne. I musimy również wiedzieć, ile jest aktywnych zawodowo, bo tak naprawdę bezrobotni i aktywni zawodowo potrzebni nam są, żeby policzyć wskaźnik, jakim jest stopa bezrobocia. I zapraszam ze mną, zaraz pokażę, jak to się dokładnie robi. Tak jak już wspomniałam, żeby policzyć stopę bezrobocia, potrzebni nam są bezrobotni i aktywni zawodowo. I bardzo ważnym jest, żebyście pamiętali, że aktywni zawodowo to są po prostu osoby pracujące plus bezrobotne. No i teraz mamy przykład zadania. W państwie X było trzy tysiące dwieście sześćdziesiąt tysięcy bezrobotnych i siedemnaście tysięcy sześćset pięćdziesiąt tysięcy pracujących. Oblicz stopę bezrobocia. No i teraz tak, w danych mamy bezrobotnych i pracujących, ani słowa o aktywnych zawodowo, więc my tych aktywnych zawodowo najpierw musimy sobie po prostu najzwyczajniej w świecie e, policzyć. Tak, więc musimy wziąć wartość naszych bezrobotnych, czyli mamy trzy tysiące dwieście sześćdziesiąt i trzy zera, plus pracujących, czyli siedemnaście tysięcy sześćset pięćdziesiąt i trzy zera, tak? No i to dopiero, co teraz wyliczymy, to będą nasi aktywni zawodowo, czyli to będzie dwadzieścia tysięcy dziewięćset dziesięć i trzy zera, czyli zobaczcie, ponad dwadzieścia milionów mamy osób, które są aktywne zawodowo. Tak, co jest tutaj niezmiernie ważne, to jeszcze napiszę, żebyście dobrze wiedzieli, że to są aktywni zawodowo. No i teraz dopiero możemy sobie podstawić do wzoru nasze dane. Czyli bierzemy osoby bezrobotne, tak, czyli mamy trzy, dwa, sześć, zero, raz, dwa, trzy, zera, kreska ułamkowa. No i podstawię już od razu tą wyliczoną wcześniej sumę, czyli aktywnych zawodowo, dwadzieścia milionów dziewięćset dziesięć tysięcy, mnożymy wszystko razy sto procent.
I jak to wszystko ładnie sobie przemnożymy, to wyjdzie nam piętnaście przecinek pięć procent. I chciałabym zwrócić Waszą uwagę, że jeśli będziecie dokonywać obliczeń, to warto pisać też to, co wyjdzie Wam po przecinku. Tak, ja tutaj zrobiłam to do jednego miejsca po przecinku, ale jak możecie zrobić z dokładnością do dwóch, to róbcie do dwóch, bo im dokładniejszy wynik, tym będzie lepiej, przepraszam.
Zwróćcie uwagę na to, że stopa bezrobocia jest wskaźnikiem, który bardzo często jest liczony, często jest wykorzystywany w praktyce, dlatego też trzeba umieć go ze sobą porównywać i warto wiedzieć, jaka wartość tego współczynnika będzie wysoka albo niska. Pamiętajmy o tym, że w zdrowo funkcjonującej gospodarce stopa bezrobocia może być ciut mniejsza niż pięć procent, a wtedy znaczy, że to jest cudownie. My w Polsce w tej chwili mamy taką sytuację, chociaż w dobie kryzysu pewnie ta stopa bezrobocia zacznie nam wzrastać. Tak? Natomiast przez ostatnie lata mieliśmy stopę bezrobocia na poziomie trzy i pół do czterech procent, to znaczy, że jest super. Sami widzimy, że łatwo znaleźć ludziom pracę. Tak? Na sklepach widzimy ogłoszenia, na przykład zatrudnię sprzedawcę, a to już świadczy o tym, że stopa bezrobocia w państwie jest niska. Ja pamiętam czasy, kiedy to ja kończyłam szkołę średnią, to był dwa tysiące trzeci rok i wtedy w mieście, w którym kończyłam szkołę, bezrobocie sięgało trzydziestu procent i naprawdę ludzie nie mieli pracy i to była sytuacja bardzo nieprzyjemna, więc ten wskaźnik jest bardzo ważny, tak, bo on rzutuje na życie tak naprawdę całego społeczeństwa, na pieniądze, które wpadają do budżetu państwa. Zauważcie, że jeżeli stopa bezrobocia jest niska, no to znaczy, że ludzie pracują, nie potrzebują iść na zasiłek dla bezrobotnych, czyli nie musimy pracować na to, żeby zasilać osoby niepracujące, tylko pracujemy na to, żeby rozwijać nasze państwo. Dlatego też koniecznie, żebyście nauczyli się obliczać tego wskaźnika, bo na maturze myślę, że no, może on się po prostu Wam zdarzy. Także trzymam kciuki, powodzenia.